Hej, cześć, witajcie moi widzowie, z tej strony Repcak w kolejnym odcinku poświęcone kartom Team of the Season w FIFA siedemnaście Ultimate Team. Poprzedni odcinek nie był najlepszy, za co serdecznie przepraszam. Ehm, chciałem tutaj jeszcze powiedzieć, że właśnie najprawdopodobniej, tak mi się przynajmniej wydaje, w tym tygodniu bądź następnym zobaczymy karty Team of the Season, dlatego tutaj chciałem wam pokazać według mnie bestialskie karty, e, które będą O P, ale mam nadzieję, że nie będą aż tak drogie. To są moje przypuszczenia, to nie są już potwierdzone karty, ale wydaje mi się, że te karty mogą się pojawić i mam taką nadzieję, że nie będą aż tak drogie. Także mam nadzieję, że dobijemy fajną liczbę łapek. dwadzieścia łapek w górę by było w porządeczku. Ehm, teraz na pewno ten odcinek będzie trochę lepiej wyglądał niż poprzedni, bo naprawdę poprzedni to jest tragedia. Ehm, pro, jeśli jesteście też nowi, proszę was o to, żebyście zasubskrybowali mój kanał. No i cóż, lecimy. Pierwszą kartą, jaką wybrałem, jest brązowa karta. E, Maguire, Maguire, jakoś tak to się mówi, nie wiem do końca. To jest brązowa karta Irlandczyka, który tak naprawdę dostaje plus jeden do overalla w totsie. Em, znalazłem gdzieś właśnie o, o nim przypuszczenie, że dostanie tą kartę T O T S. E, no i tutaj go wstałem, bo uważam, że wygląda dość ciekawie. E, myślę, to są moje przypuszczenia, to nie, nie sugerujcie się, że takie statystyki mógłby dostać, ale gdyby dostał, to myślę, że śmiało mógłby dostać do osiemdziesięciu pięciu e, pace'a, siedemdziesięciu czterech strzelania i siedemdziesięciu trzech driblingu, co dla napastnika naprawdę są, jest dobrymi statystykami. Ma trzy na trzy gwiazdki. No i myślę, że e, jeśli ktoś chciałby pograć irlandzkim zawodnikiem, to byłby z niego zadowolony. Przynajmniej takie są moje przypuszczenia. A następną osobą jest złoty już zawodnik, osiemdziesiąt trzy overall. Myślę, że taki mógłby dostać, takiego mógłby dostać Totsa Orban. Orban, czyli niemiecki obrońca R B Lipsk, e, który jest silny, jest wysoki i jakby dostał taką kartę, to myślę, że mielibyśmy dosyć mm, tanią e, specjalną kartę, która na pewno mogłaby zadowolić e, graczy na przykład fut Champions. E, przy okazji dostałem się do fut Champions, e, teraz postanowiłem, że się dostanę, bo totsy nadchodzą i się dostałem i dostaniecie ode mnie filmik e, z tego, jak tam grałem, ale to dopiero potem. E, także ten Orban myślę, że mógłby mieć około osiemdziesięciu trzech, osiemdziesięciu dwóch, osiemdziesięciu czterech overalla, tak jakby dostał tego Totsa, myślę, że dostanie tego Totsa. E, nie dostał żadnej specjalnej karty, więc może się pojawić e, w drużynie właśnie osób, które dobrze grały w tym sezonie, ale nie dostały takiej karty. I naprawdę jego statystyki fizyczne i defensywne byłyby niesamowite na pewno.
Lecimy z kolejną kartą, jaką jest e, zawodnik z Premier League. Pierwszy zawodnik z Premier League, czyli e, Simon, e, nie Simon, przepraszam, to jego brat, <laughs> he, Moses, albo tam jakiś kuzyn, już dokładnie nie wiem, Moses, e, ten Mojżesz e, z Chelsea, który myślę, że dostałby kartę na prawym jakoś pomocniku, prawym skrzydłowym. Ja tutaj dałem mu prawego skrzydłowego, tym się nie sugerujcie. To jest, myślę, że jeden z pe pewniejszych tutaj e, zawodników, którzy dostaną Totsa. E, wydaje mi się, że mógłby mieć naprawdę fajne statystyki, jeśli chodzi o pace'a i dribbling, e, ale naprawdę mm, myślę, że koło osiemdziesięciu by dostał e, strzelania, podań i fizyczności, więc myślę, że to by była naprawdę ciekawa karta, która mogłaby zasilić e, drużyny e, dobrych graczy, którzy grają oczywiście Premier League. Na tej pozycji również będzie Mane Tots, ale umówmy się, Mane Tots będzie zdecydowanie więcej e, kosztował, dlatego wydaje mi się, że ten Moses nie będzie aż tak drogi i dla osób, które tam będą miały około stu tysięcy, powinien kosztować. Następną kartą jest Corto osiemdziesiąt wszystkich statystyk, tak mi się przynajmniej wydaje, że taką kartkę, kartę dostanie Sanson, czyli środkowy pomocnik defensywny Marsylii, który miałby według mnie takie jakieś statystyki, no tak przypuszczam, i naprawdę byłaby to bestialska karta, która by była O P i niesamowicie by czyściła. Wyobraźcie sobie jego i Kantę obok siebie. No to po prostu na pewno jest do połączenia, no bo e, reprezentacja ta sama, czyli oczywiście francuska. No i zobaczmy, e, jakie ja tu statystyki mu dałem. osiemdziesiąt trzy pace, osiemdziesiąt pięć strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt pięć defensywy, osiemdziesiąt pięć fizy-, fizyczności. Tylko pamiętajcie, że to e, nie jest pewne, nic nie jest potwierdzone, to są tylko moje przypuszczenia i tak naprawdę moje wymysły. Ale jeśli zgadzacie się, że właśnie e, ktoś z nich będzie mógł dostać taką kartę, to piszcie mi śmiało, albo piszcie, kto według was będzie bestią e, i, i myślicie, że dostanie e, kartę T O T S, na pewno was z miłą chęcią wysłucham. Sanson no na pewno, e, jeśli dostanie tą kartę, będzie niesamowity. Następną kartą jest Gomis, który spisuje się w tym sezonie dość dobrze i myślę, że ma jakąś szansę dostać tego Totsa. E, powiecie, no czemu bestialski? On nawet nie ma osiemdziesięciu pace'a. No ale zobaczcie, jakie miałby e, według mnie strzały, około dziewięćdziesięciu, no bo jego strzały naprawdę w FIFA są na wysokim poziomie. Em, to są oczywiście przypuszczenia, już mówię po raz któryś. I myślę, że e, ustawienie tego napastnika na S P O byłoby naprawdę mm, fajną rzeczą, ponieważ naprawdę niesamowite strzały, dobre podania, dobry dribbling, no i e, pace na dość e, dobrym poziomie i fizyczność, która naprawdę u niego równie jest dobra.
Myślę, że dość ciekawa karta by była, gdyby dostał tą kartę Team of the Season. Ricardo Kaka, czyli legenda. Dlaczego tak myślę? Bo zawsze są karty M L S-u i zawsze są dawane zawodnikom, które są takie legendarne, że tak to powiem. I właśnie myślę, że Ricardo Kaka mógłby taką kartę dostać. I takie są moje przypuszczenia, jeśli chodzi o jego statystyki. I myślę, że na pewno byłby jednym z najlepszych środkowych pomocników ofensywnych z Brazylii. Rzadko widzę, żeby ktoś grał Brazylią, no ale myślę, że po totsach to się trochę zmieni, ponieważ będą na pewno jakieś fajne karty Brazylijczyków, jak na przykład Ricardo Kaki, który na pewno będzie miał na wysokim poziomie dribbling, e, strzały i podania, bo to zawsze u niego jest najlepsze w Fifie. Jeśli ktoś pamięta FIFA trzynaście i jak się pogrywało Kaką, ja pamiętam bardzo dobrze i uwielbiałem tego zawodnika i uwielbiam go do dzisiaj, bo to jest mój drugi ulubiony zawodnik zaraz po Ronaldinho. Następną osobą jest młodziutki Donnarumma, który myślę, że jest jednym z pewniejszych bramkarzy, który, który może dostać to, co ostatnio mówiłem, że Szczęsny. Myślę, że też może się pojawić Buffon, Skorupski. No tu jest jakaś wielka walka, ale wydaje mi się, że Donnarumma mógłby dostać tą kartę T O T S. Jakby dostał, e, miałbym on około osiemdziesięciu siedmiu overalla, bo dostawał dużo tych informów, a jego naprawdę statystyki są na wysokim poziomie. E, I myślę, że byłby fajniejszą, to znaczy nie fajniejszą, może nie, nie tak, po prostu tańszą, ale równie dobrą wersją e, Gigiego Buffona. Następnym piłkarzem jest osoba, która zachwyca każdego swoją niesamowitą skutecznością, jakim jest Mbappé. E, oczywiście żartuję sobie tutaj, tak nazwisko fajnie można przeczytać jego, ale dobra, teraz to się nie zagłębiajmy, e, który myślę, że miałby niesamowitą kartę i byłby jednym z najczęściej używanych napastników w tej grze, no bo e, tempo około dziewięćdziesięciu, strzał około dziewięćdziesięciu, dribbling około dziewięćdziesięciu i podania około dziewięćdziesięciu oraz fizyczność około osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu. To jest naprawdę, to są świetne statystyki. Jeszcze to jest bardzo młody piłkarz, umówmy się. Em, no kto wie, może za kilka F I F będzie jednym z najlepszych napastników, będzie lepszy, będzie grał na poziomie takim jak gra teraz Griezmann, no kto wie, naprawdę e, życzę mu tego, bo naprawdę, mówię cały czas naprawdę, nie? Trochę za dużo. E, bo gra naprawdę świetny sezon i razem z Kamilem Glikiem myślę, że jest, są pewniakami do karty Team of the Season. I ostatnia osoba, jaką jest Dembele. Dembele, dlaczego go tu stawiam? Stawiam go, bo jest bestialski. Jest O P, to widać, słychać i czuć, chociaż możecie powiedzieć, że on nie będzie tani i mi się wydaje, że to jest prawda, nie będzie jakąś tanią e, kartą.
Ale wstawiam go tutaj, no bo po prostu uważam, że powinniśmy. Zobaczmy, będzie miał około dziewięćdziesięciu dziewięciu pe-, te-, tempa, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, nie mogłem powiedzieć, e, nie, zastanawiałem się, czy powiedzieć pace'a, czy tempa, a powiedziałem tempa. E, także będzie miał około dziewięćdziesięciu strzelania, dziewięćdziesięciu dziewięciu, około dziewięćdziesięciu dziewięciu driblingu i naprawdę dobre podania. To będzie naprawdę niesamowita, e, karta. Cztery gwiazdki sztuczek, no dużo osób lubi jego zwykłą wersję, e, grać i mówią, że jest świetnym piłkarzem. Inni grają jego wyjątkowymi, specjalnymi kartami, e, którzy, e, i oni mówią, że ona jest idealną kartą, po prostu niesamowitą. A wyobraźcie sobie, co oni by wszyscy powiedzieli, gdyby zagrali tym Dembele. Sam grałem zwykłą kartą Dembele i byłem z niej zadowolony. Em, grywałem nawet nią w fut Champions, więc myślę, że, że po prostu, e, warto, warto by było, jeśli miałoby się oczywiście na niego monety, kupić tą kartę Team of the Season. Słuchajcie, także to jest tyle, zmieściłem się w około dziesięciu minutach. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. To są moje takie, e, typy, jeśli chodzi o O P karty. E, mam nadzieję, że choć w jakimś stopniu się z wami nasze typy będą zgadzały. E, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Cześć!